Witam serdecznie, Szymon Kamiński, witam na mojej prywatnej plantacji. Goszczę dzisiaj Marcina Gutkowskiego z firmy Green Eco Poland.
Dzień dobry Państwu, Green Eco Poland. Dzisiaj gościnnie u Szymona Kamińskiego w Jajkowicach.
Powiemy, co się wydarzyło przez ostatnie dni. 4 dni pod rząd była przykryta agrowłókniną. To widać jeszcze, że plantacja dopiero co została odkryta. Mieliśmy noce z przymrozkami. Tutaj mogę od razu zacząć o błędach, bo było troszkę za późno sadzone, więc widzimy pierwsze kwiaty już mamy wystrzelone. Są to tak zwane pośpiechy. No niestety będzie to zniżka w plonie, no ale niestety walczymy dalej.
Ale jest to do wyciągnięcia.
Jest to do wyciągnięcia, tak, to prawda. Co było do tej pory? Było Polyversum, była miedź, był,
Nutrigreen AD.
no na początku powiedzmy o ochronie. No i była walka z mszycami.
A, okej.
To widać jeszcze na niektórych zagonach, że może nawet ciutkę za późno była walka z mszycami, ale teraz ona już jest opanowana.
Taka uwaga, dużo osób, z którymi rozmawiałem telefonicznie, przysyłali zdjęcia.
Jeśli chodzi o... tak,
Uważam, że w tym roku trzeba bardzo zwrócić uwagę na problem szkodników pod osłonami. Będzie bardzo duża presja. Zima była w miarę łagodna, wszelkiego rodzaju mszyce, przędziorki. Myślę, że może być to bardzo ciekawy rok.
no i pod tym względem na pewno będzie ciekawy. No i to chyba tyle, jeśli chodzi o problemy i pomyłki, które popełniliśmy. Jeśli chodzi o biostymulację, z początku sezonu z mojej strony poszedł pierwszy strzał, to był Blackjack z Terasorbem. Potem poszedł, to już za twoim poleceniem, aminokwas z magnezem.
Nutrigreen AD. Tak. Z magnezem, tak. Dołączenie magnezu tutaj w najprostszej formie, forma siarczanowa do Nutrigreenu AD.
Marcin, powiedz, co dalej teraz?
Co dalej? Tak jak przyjechałem wcześniej przed nagraniem, popatrzyłem, jak wyglądają krzaki. Zgodzę się z tym, co powiedziałeś przed chwilą, że no jest sporo pośpiechów, ich nie powinno być. Natomiast bardzo fajnie, że był zastosowany Nutrigreen AD dolistnie. Blackjack i Terasorb też był dolistnie, tak?
No i też Terasorb, tak.
Też był dolistnie.
No, Terasorb ze względu na też mikroelementy. No jeżeli tutaj nie widzimy żadnych braków.
Dokładnie. Ja sugerowałbym w takim stanie, jak mamy teraz, pomyśleć o zastosowaniu Algarenu Twin. Przede wszystkim on wzmocni nam system korzeniowy, on też poprawi jego rozrost i jest sugestia, żeby dawkować 2 litry na hektar jednorazowo. Wiem, że niektóre osoby w zeszłym roku na jesieni czy teraz na wiosnę dają też większe dawki. Nie jest to złe, ale na przykład tą większą dawkę można rozłożyć na dwa podania w odstępie co 7-10 dni, średnio po 2 litry na hektar.
Czy można zrobić jednorazowo większą dawkę?
Można zrobić jednorazowo większą dawkę, nie będzie to w żaden sposób przeszkadzało roślinom.
Do jakiego? Do jakiego stężenia, czy do jakiego?
Nie, myślę, że tutaj maksymalnie to do 3-4 litry na hektar jednorazowo, jak jest dawane, to jest optymalnie. Zwłaszcza, że jest to uprawa na podniesionych zagonach pod folią, to te 4 litry są wystarczające tutaj. I też można już powoli myśleć o włączeniu programów fertygacyjnych z wykorzystaniem nawozów NPK.
No to jest właśnie teraz.
Na początek klasyka, czyli nawóz z przewagą fosforu, na przykład Greenplant 10-50-10.
Mhm. A jak to się będzie miało do mojej mikoryzy, bo teraz też będę chciał to zrobić.
Ja bym zrobił w ten sposób, że najpierw dałbym mikoryzę, a później dawałbym nawozy fertygacyjne.
Jasne. Mhm. Nawet jeżeli mamy już te pośpiechy i pasowałoby dać im...
Tak, dokładnie. Dokładnie. Może nie teraz, ale myślę, że fertygację należałoby z początkiem kwietnia włączyć.
Mhm.
No przypomnijmy, że dzisiaj jest 21 marca, pierwszy dzień wiosny, tak?
Mamy tydzień czasu.
To mamy tydzień do półtora. I myślę, że jeżeli teraz byśmy zastosowali mikoryzę, to z własnych doświadczeń wiem, że powiedzmy włączenie nawozów za 10-14 dni nawozów fertygacyjnych nie będzie miało większego znaczenia tutaj na skuteczność podania mikoryzy.
Jasne. Jasne. No i co? Pewnie teraz będziemy częstymi gośćmi. Marcin się przeprowadza do mnie i będzie pracował. <laughs> Więc <laughs> dogadamy się.
Niech tak będzie, dogadamy się.
Więc co? Już za niedługo.
Jeszcze jedna rzecz. Pobieramy też dzisiaj próby gleby i wodę do analizy, bo bardzo często spotykam się, ja czy też inni koledzy z tym, że no okej, czy jesteśmy w stanie przygotować jakieś zalecenia fertygacyjne. No pytanie, mamy analizę wody, mamy analizę gleby, no nie mamy tego ani tego. No ciężko jest bez znajomości tego, co mamy w glebie i tego, co naturalnie dostarczamy z wodą, określić, no, czego tym roślinom no, mogłoby brakować, co mamy uzupełnić, co jest na odpowiednim poziomie.
Znaczy, no,
Więc to jest
analiza była w zeszłym roku na wiosnę. Było jakby przygotowanie nawozowe było pełne.
no, przed przygotowaniem.
No chcę zobaczyć, co się wydarzyło przez ten rok czasu.
Dokładnie. I to bardzo, bardzo dobry kierunek.
I tak, no też trzeba powiedzieć, że Flair jest wdzięczną, ale też wymagającą odmianą, bo tutaj mamy na tej plantacji Flaira, więc no liczę, że no, ten wydatek będzie słuszny, tak? Bo to tak trzeba patrzeć na to.
Analiza wody, analiza gleby nie są to duże koszty, ale no, pomagają nam dobrze poprowadzić plantację.
No i do zobaczenia.
Dziękujemy bardzo. Do następnego wejścia.